Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, jest bardzo ciepło, pewnie u Was też. Jest taka, tak się zapowiada ta, no jest prawie połowa października i te kolejne kilka dni przynajmniej zapowiadają się super, powyżej 20 stopni w dzień. W nocy oczywiście, <laughs> wiadomo, październik to jest, ale zapowiadają się fajnie, więc no na pewno też coś planujecie przy takiej pogodzie. I co ja dzisiaj planuję i może uda mi się pokazać, to chcę już wykopać karpy dalii do przechowania, bo zostały ścięte, bo był przymrozek, i przesadzić w to miejsce pysznogłówki z tej części warzywnej, rozsadzić je i przesadzić między innymi tam, żeby tam zrobić miejsce na inne rzeczy, na warzywa pewnie. I chcę też pomierzyć, może uda mi się wytyczyć, nie wiem, czy mi się to uda zrobić, trochę nowych ścieżek w warzywniku. Trochę chcę go przeorganizować i może to też mi się uda. Pokażę Wam, jak to wygląda po przymrozku. Już nie wygląda wszystko tak pięknie, choć niektóre zostały zielone części, ale wiele roślin zostało ściętych, to Wam też pokażę. Na razie taki plan, może coś w trakcie jeszcze wyjdzie, co będę robić. No więc zapraszam, jeśli ktoś jest ciekawy takich różnych prac. Pozdrawiam. Tutaj są pierwsze te dalie, które ściął już mróz, które będę wykopywać. Tam jest jeszcze trzecia była, ale ślimaki nie dały jej żyć. Po prostu upatrzyły sobie ją i zżerały ją, tą mniejszą również, tą najmniej, ale one po prostu nie zdążyły zakwitnąć. I jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj są dalie. No już ścięte, wyraźnie to widać. Tam jedna jedyna, która zakwitła. Je będę wykopywać, ucinać i wykopywać. Te karpy powinny przeschnąć prawdopodobnie najpierw. Ja je będę w takie pudła pewnie pakować i na razie tak trzymać. No i zobaczę jeszcze, jak zdecyduję się je przechować. A tutaj są te pysznogłówki, one się przepięknie rozrosły. Zresztą te kwiaty w ogóle się rozrastają. One są tutaj na takim całym prostokącie. I stąd chcę je właśnie wykopać. To będzie <laughs> duża praca, myślę. I przesadzić między innymi tam, gdzie właśnie na miejsce dalii, ale może też w różnych innych miejscach, bo one bardzo fajnie, zdaje się, w czerwcu kwitną i przyciągają owady zapylające i to mi też bardzo pasuje, żeby trochę pysznogłówek zostało w warzywniku, więc może gdzieniegdzie je po prostu poprzesadzam. No i ogród już tak wygląda, jak widzicie, te wszystkie dyniowate i pomidory, to wszystko zostało ścięte. To, co zostało, owoce, widać teraz bardzo łatwo.
Zostało to wszystko odsłonięte. Zostały jeszcze pory, przynajmniej dobrze widać pory. Widzę, że pięknie rozrósł się w tym gąszczu bluszczyk kurdybanek. Też go troszkę będę musiała, nie wiem, czy to dzisiaj wszystko zdążę, ale to uporządkować, trochę go się pozbyć i przyściółkować, bo jednak rozrósł się bardzo. Tu jak widać już niektóre liście buraków nawet tak podwiędły sobie, no i koperek. Nie cały, ale częściowo go przymroziło. <laughs> Widać niestety kwiaty, nasiona też. Chciałam właśnie, miałam taką nadzieję tych baldachów doczekać, no ale tak. Tutaj też pory, gdzie niegdzie. Pory, o których mogłam pozapominać, że w tych gąszczach są. No tu jest po cukiniach miejsce. <laughs> Znaczy one jeszcze tu są, to też będę sprzątać, na pewno ucinać, może zostawię tu, zależy. Natomiast na pewno tak już na 90% pozbywam się tych płotków, bo chcę troszkę inaczej tu wytyczyć ścieżki, więc to jeszcze muszę dobrze troszkę zaplanować. No i tu też widać, że dyniowate poszły, już koniec, nie ma. Parę patisonów zostało, nie wiem, czy one będą się nadawały, prawdopodobnie nie, prawdopodobnie je zostawię. Ale na przykład melisy, mięty, ogólnie zioła, im się nic zupełnie nie stało, więc widocznie taki lekki przymrozek im po prostu nie szkodzi, zobaczcie. No, a jeszcze może uda mi się dzisiaj, jak zdążę i będę chciała pokazać, a może zacznę od tego, bo jestem bardzo ciekawa, jak się korzeniła ta dynia w pojemnikach przed nornicami, przed gryzoniami, które tutaj taką, powiedzmy, ochronę <laughs> zrobiłam. I w tych pojemnikach te dwie dynie musiałam częściej podlewać zdecydowanie i jeszcze w tej podwyższonej rabacie. Tą rabatę będę likwidować na pewno z tego miejsca, bo chcę tutaj w ogóle posadzić, zdaje się, że to będzie jakieś drzewko owocowe na tym miejscu i zobaczę jeszcze, co z nią zrobię. Nie wiem, czy to zrobię dzisiaj, ale to jest taki plan na jesień. <laughs> Powiedzmy, już tutaj mówię, ile mi się uda zrobić, to pewnie to postaram się wykonać. Ale za chwilę sprawdźmy, rzućmy okiem na te korzenie. Czy mnie interesuje, czy, bo tutaj w tych pojemnikach to jest jedna duża donica, a drugi to jest pojemnik po 5-litrowej butelce na wodę mineralną. I tam wywiercone są dziury i miałam taką wizję, żeby przez te dziury korzenie wychodziły dalej. Natomiast nie wiem, czy to się stało, bo naprawdę dużo trzeba było podlewać i obawiam się, że to się nie stało, także zaraz to sprawdzę.
No, minimalnie. Troszkę poprzerastały. Trochę poprzerastały, ale bez szału, może za małe dziurki, ale trochę widać, że próbowała się tu wydostać. Ja też podlewałam wokoło, jak podlewałam, ale mało, miałam takie wyobrażenie. Może dałam za małe dziurki. Zobaczcie, coś tam poprzerastało, pewnie troszkę się też urwało, nawet długie. Jak wyciągałam, niektóre mogły się urwać. Tu w tej butelce dołem na pewno coś było, co urwałam. No i tutaj takie tylko delikatne, więc ta szła w dół zdecydowanie. Ale no ograniczyłam im na pewno ten system korzeniowy. No i słabo to, słaby ten system cały. Ale wokoło donic po prostu były tunele, są jeszcze. Więc no widzę, że w tej doniczce troszkę lepiej chyba. Przynajmniej tak wygląda. Ona jest taka też szersza była. Słabe te systemy korzeniowe. Może rosło w dół, takich cienkich trochę. No, tak. <laughs> Więc jest to pewien sposób. Powiem, że sprawdziło się, bo myślę, że nie miałabym tej dyni wcale, bo nornice tu buszowały i zjadłyby te korzenie. Na duże prawdopodobieństwo takie jest, moim zdaniem. Więc przynajmniej miałam kilka dyni, niewiele, bardzo mało i naprawdę też kwiaty też zjadały ślimaki. Może to też częściowo zaważyło, <laughs> pewnie na pewno, bo widziałam, że im bardzo smakują kwiaty, ale też no pewnie to, że dynie po prostu nie mogły się całkowicie rozwinąć i te korzenie, no niestety, no jednak roślina w donicy, a roślina w ogrodzie to no inaczej się zachowuje. Z kolei jeszcze z jednej strony przecież w donicach można spokojnie uprawiać dynie na balkonie, na tarasie, więc one też nie mają takiego ogromnie wielce rozbudowanego systemu. No kwestia jest tu dostarczenia wody odpowiednio i myślę, że to też wpłynęło na to słabsze owocowanie, bo w sezonie było gorąco, były takie dni, a wiecie, dynia szybko, szybko po niej widać, dużo tej wody potrzebuje, żeby też te owoce i te wszystkie liście utrzymać, także być może tu nie nadążałam z podlewaniem również. No ciekawe doświadczenie było właśnie w pojemnikach. Czy się na to zdecyduję? Pewnie nie. Chociaż nie wiem, może ulepszę pojemniki, może zrobię jakąś siatkę, bo też chcę mieć dynię w przyszłym roku, no i będę obmyślać się, co tu zrobić. Tylko że chcę mieć dynię już na tych rabatach standardowych, nie w podwyższonej, Nie wiem, co tu zrobić. Będę myślała, może wy macie jakieś pomysły. Wiem, że siatka na powierzchni całej takiej rabaty podwyższonej to bym już teraz też zrobiła. Jeśli zdecyduję się znów tą rabatę wykorzystać jako rabatę, to pewnie tak zrobię. Po prostu na samym dole dam siatkę, bo no, gryzonie przechodzą i lubią sobie tu buszować. To była zresztą bardzo fajna ziemia, pulchna, dużo, bardzo, no bardzo taka bardzo przyjemna i miękka. No i zawsze coś tutaj było do jedzenia, więc <laughs> wiadomo. Dobra, no to nic, idę dalej. Tak wyglądają karpy dalii. Jeśli ktoś nie wie, to one tak właśnie takie są bulwy takie. No i nie są mrozoodporne. W związku z tym się je wykopuje i przechowuje w domu. Znaczy w domu, w piwnicy chłodnej. <laughs> I to znowu na wiosnę wysadza. To są tego typu kwiaty. Dalie najlepiej te karpy wykopywać takimi widłami, żeby nie uszkodzić po prostu żadnej karpy. Łopatą można po prostu je przeciąć. One bardzo łatwo się je tylko raz podważa, nawet nie muszę z każdej strony podważać. Może ziemia jest też miękka akurat. I one szybko, szybko można je po prostu wyjąć za te pędy. I jak już wyjmę, obtrzepałam wstępnie z ziemi. I teraz będę je przesuszać troszkę, zanim przygotuję do zimy. Obetnę te pędy. I także właśnie polecam nie obcinać najpierw, bo się łatwo wyciąga, dopiero później je troszkę obciąć, tak na kilkanaście centymetrów. I jak się to przesuszy troszkę, to jeszcze obsypię. Zobaczę jak te bulwy tak... No po prostu chodzi o to... O, to uszkodziłam ładnie. Chodzi o to, żeby... O, rzeczownica z powrotem. Chodzi o to, żeby trochę przeschły, żeby tą ziemię jeszcze wytrzepać i później się je daje już w ten spoczynek taki na zimę w piachu, w jakichś trocinach. To można robić, żeby nie było też tam mokro, żeby one nie zgniły, nie spleśniały. W tej takiej temperaturze lodówkowej, <laughs> wiecie, kilka stopni najlepiej. To po prostu robić w piwnicy, jeśli się ma warunki takie, to tak to właśnie wygląda. No rzecz jest całkiem prosta, przyjemna. Oczywiście jest to zawsze więcej zabawy, z tym również wsadzaniem na wiosnę i chowaniem w zimie. Ja tego często nie robię, właśnie ze względu na tą zabawę. Z drugiej strony fajnie czasem coś w ogrodzie pozmieniać i też nabrać doświadczenia z różnymi typami nasadzeń, kwiatów. Także to jest właśnie taki kwiat specyficzny. Jestem ciekawa, dajcie znać, czy komuś z Was udało się przezimować dalię w ogrodzie.
Ja kiedyś próbowałam, kupowałam takie małe takie bulwy dalii, które pięknie kwitły i zostawiłam je na zimę w ogrodzie i nie przeżyły, <laughs> więc doświadczenia mam raczej standardowe, ale może komuś się udało, może ktoś ma jakieś takie doświadczenia, to proszę o podzielenie się. Może są na to sposoby. No i tak są wykopane, tu są 4, tu są jeszcze dwie, niestety to są inne odmiany. Niestety ta trzecia, no nic z niej tam nie zostało. Ta, która była przez ślimaki bardzo cały czas po prostu podgryzana i chyba zamarła po prostu. Nie dała rady wychodzić, co wychodziła, to te pędy ślimaki zjadały. Warto na chwilkę zostawić te karpy, bo bardzo widzę, że dużo akurat w tej części zwłaszcza jest dżdżownic, żeby sobie zorientowały się. Oj, i wróciły z powrotem do ziemi w miarę możliwości. Więc ja to tak tu na razie położę i zostawię. O, na przykład tu. Nie wiem, czy to widać. No, może wyjdzie, oby się nie schowała do środka. No tak czy siak, nawet w tym pudle można sprawdzać, choć dżdżownica no nie przeżyje pewnie długo. Po prostu na... Chodź tu. Och, no nie wiem. Nie chcę jej uszkodzić na suchym. Więc można je trochę tu dać im znać, że no tu już nie ma domu. <laughs> Żeby poszły z powrotem. No tak to wygląda. Słuchajcie, myślę, że można spokojnie dzielić. Na przykład widzicie, o tu nawet samo się podzieliło. Dzielić te karpy. Być może to lepiej zrobić na wiosnę, jak już znowu się wysadza. Ale widzicie, tu jest taka mała osobna roślina. I można sobie po prostu te dalie rozsadzić w łatwy sposób. Ładnie to jakoś podzielić. Może nawet teraz jest łatwiej dzielić przed zaschnięciem, bo widać, gdzie są pędy, gdzie się tworzą te skupiska. I tak można sobie wyhodować więcej kwiatów. No to tyle z daliami. Będę je przesuszać potem na zimę. Jeśli nie tu, to gdzieś indziej, żeby miały temperaturę, bo u mnie w altanie podejrzewam, że raczej nie trzyma się powyżej zera. Zależy oczywiście od zimy. Ale może, no nie wiem, może spróbuję przezimować w altanie. To tyle o daliach. Róży przymrozek nie straszny. Jak pięknie pachnie i jeszcze kwitnie mimo tych pierwszych przymrozków. O, coś tutaj. I ta druga również. Już do niej idę. Nie, róże mnie zatrzymują po drodze kolcami.
Też jeszcze kwitną, przepiękne są. No i już w miejscu dalii mam pysznogłówki. Tu, tu. Biedronka już idzie. Tam i tam. Również w tym drugim miejscu też już tam są pysznogłówki. No i zostało jeszcze drugie tyle, albo no myślę, że te to tak 1/3, a 2/3 zostały do upchania gdzieś w ogrodzie, więc będę to robić. Upychać je po prostu gdzieś <laughs> pomiędzy inne rośliny. No, ale ta praca już tutaj dalie zostały załatwione. No i cóż, idę dalej. Jeszcze będę chciała, może dzisiaj zdążę, nie wiem, to już o tym wspominałam, tą wiśnię przesadzić. Tylko nie jestem jeszcze pewna co do stałego miejsca, ale może dzisiaj uda mi się to rozstrzygnąć już w głowie. O, ależ piękne te rozchodniki. Piękne. No i jeszcze mam czosnki. Czosnki do posadzenia różne, olbrzymie, wszystkie duże, piękne. I parę tulipanów, ale to chyba nie dzisiaj. Wiem, że dobry czas na to jest nie jutro, jutro jest pełnia. To w następnym tygodniu. Na sadzenie cebulowych. Na dzielenie karp chyba również, ale nie mogę wszystkiego odłożyć do następnego tygodnia, bo po prostu no nie zdążę. <laughs> No więc tak to wygląda i tutaj właśnie, no zaraz będę kontynuować. Stąd już wykopane. Na pewno nie wszystko, bo myślę, że pojedyncze korzonki zostały. Tu są jeszcze te, to nie widać dobrze, wykopane karpy, takie one się korzenią dość płytko i tak się wykopuje z całym takim talerzem. No i też tak wsadzam po prostu z całą tą bryłą. No i sporo tu pewnie odrośnie od korzonka zostaną, więc będą małe sadzonki na później. Tutaj te zioła chcę zostawić, a po prostu zrobić taką część wjazd trochę bardziej warzywny i troszkę inaczej w ogóle ułożyć rabaty, ale jak to już wymyślę, to o tym na pewno będę mówić i pokażę, jak to nowe rozplanowanie będzie wyglądało. Także tak. No więc tyle dzisiaj. Nie wiem, czy zdołam nagrać coś więcej. <laughs> Więc pozdrawiam Was w razie czego. Już i dajcie znać, co u Was, co robicie, czy też taka piękna pogoda u Was i jakie tam wykonujecie prace, coś zmieniacie, może u siebie. Co tam u Was słychać, a może jeszcze zbieracie? Wiem, że nie wszędzie może był przymrozek. Może jeszcze pomidory, cukinie są. Czekam na wieści od Was. Pozdrawiam ciepło.